Siemano! Dzisiaj omówimy moje uniwersum. Ogólnie to nie robię mapy mojego uni, ponieważ no nie chce mi się i nie oddawałaby prawdziwych, rzeczywistych rozmiarów, więc po prostu w tym filmie tego nie będzie. Podpunkt drugi to są role, jakie są w moich klanach albo w niektórych z klanów. Najważniejszą rolą jest oczywiście przywódca, potem mamy zastępcę, medyka i następną ważną rolą jest szater. Jest to kot, który planuje bitwy, sam nie bierze w nich nigdy udziału, nie bierze udziału w zgromadzeniach. Jest kotem widmem. Jest, ale go nie ma. Wojownik, no to to jest po prostu wojownik. Wodny kot to jest kot, który walczy i poluje w wodzie. Jego rola znajduje się w klanach przyrzecznych, czyli w klanie Szumiącej Wiśni i Szepczącego Strumienia. Dekorator to jest kot, który zajmuje się porządkowaniem na przykład odbudowy ścian, budowaniem legowisk, takim porządkiem. Taki trochę zastępca, ale tylko od takich spraw budowniczych. Polujący no to oczywiście poluje, a karmicielki i starszyzna nie mają pozycji hierarchicznej, czyli nie jest to, że mają najważniejsi albo są taki średni, po prostu są. Teraz mamy w sumie trzeci podpunkt, czyli w sumie najważniejszy, o moich ockach. Moimi tak naprawdę dwoma najgłówniejszymi ockami jest Ptasi Lot i Oceaniczne Futro. Mam oczywiście też pozostałe ocki, takie jak Roztrzepany Cień, do której nawet robię map i już mam całkiem sporo zgłoszonych, ale ona nie jest już taką główną ocką. To oczywiście nie oznacza, że map został odwołany, o nie, nie, nie. Mam mnóstwo innych ocek, które na pewno użyję w uniwersum, ale na razie jeszcze nie wiem, kiedy to będzie. Ogólnie to klanów w moim uniwersum mam 6. No i teraz Wam tutaj wyświetlę. Moje klany to klan Wiśni, Szepczącego Strumienia, Piorunującego Nieba, Cichego Lasu, Mieniącego Słońca i Zakrytego Mroku. Mam jeszcze dwa klany, które są tak jakby nad nimi, no nie? Takie klan Gwiazdy i klan tak jakby Mroczna Puszcza. No to tak, to jest klan Pędzących Gwiazd i Pustynia Krwawego Księżyca. No i to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie.